Siemano widzowie, dziś zagramy sobie na stronie G cztery Skins. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, zachęcam was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Plus zachęcam was do skorzystania z mojego kodu referacyjnego. Klikacie sobie kod promocyjny na G cztery Skins i wpisujecie sobie strixet. Klikacie użyj i da to wam pięć procent do doładowania portfela. I jeśli jeszcze nie graliście na tej stronie, skrzynkę mil-spec na start. A my co? Bez przedłużania, zaczynajmy. Na początku zacznijmy sobie od jakichś eventowych może. Chciałabym pozbierać trochę jajek, bo później można użyć w takim generatorze. Macie tutaj breaker, że zdrapujecie sobie jakoś, otwieracie jajka, generator, wpisujecie ile macie tych jajek i wam generuje skina. A ranking, no to ci, co mają najwięcej jajek, dostają najlepsze itemy, tak to powiem. Zaczniemy sobie od skrzynki za cztery złote, ale polecimy od razu trzy. Co będziemy mieli? Gry, gdyby ten grinder, ale kurde, ile tych kontaktorów, czy jak to jest. Mm, ja sobie usuniemy. Dzisiaj saldo nie jest takie złe, ale otworzymy sobie jeszcze raz trzy. Teraz. Proszę, sypnij coś dobrego. No nie, no znowu Steel Delta tylko. No nie najlepiej, no zostawimy sobie oczywiście, ale chciałem więcej. Przejdziemy sobie znów do jakichś eventowych Bunny Blast. czternaście złotych. Otworzymy trzy, bo saldo, jak widzicie, fajne, fajne. Nie jest już jakieś najgorsze. I mamy, proszę stój, zostań na tym eko. O, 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 o. To może być drogie, osiemnaście. No, o, to mi się podobają takie dropy. To sobie sprzedamy. Otworzymy sobie jeszcze dwa razy. dwadzieścia osiem. I mamy... No, no, Irka. O, to może być mega drogie, jeśli dobry, ale nie. Field tested. Mm, co nam dropło tu słabego? To pięćdziesiąt dwa grosze. Usuwamy. Przejdźmy do jeszcze droższych skrzyneczek z eventu. Póki co nam oddaje ten event. Tych tylko trzy, bo te podobna cena. Chcę już przejść do droższych. sześćdziesiąt złotych. A mamy.
Zatrzymaj się tu. O kurde. O nie. Kurde, gdyby ten slejcik jeszcze był. Coś innego. Gdyby trzy Ice Coldy by był mega plus, a tak to ile? Tylko sprawdzę. No takie sześć złotych plus, no ale co to za plus? Dobra. Tak jak mówiłem, przejdziemy sobie do następnych. Carrot Crusader. To jest już droższe, otworzymy sobie trzy. Aż stówka. No ale proszę, daj coś, co my tu dropniemy? Mm. Już ten Kajman by był lepszy, ja cię. Przewaliliśmy właśnie stóweczkę. No i nie najlepszy dropik, no nie powiem. Nie cieszy mnie on w ogóle. Co jest? O. A sprawdźmy, co by się stało, gdybyście wbili na stronę i po prostu użyli mojego kodu. Co moglibyście dostać? Macie tu szansę nawet na skina za czterysta trzydzieści złotych, ale załóżmy zdobywacie takiego gloczka. No i złoty dwadzieścia, no jak za darmo, każdy by przyjął. Polecam wam użyć kodu. A my otworzymy sobie przedostatnią skrzyneczkę Hopping Havoc. To jest droższe, dlatego dwie. Albo trzy. Najwyżej dużo stracimy. Proszę, daj dużo. Przybliżę wam. Nie. No gdyby do tego... O nie, to nie jest drogie. O nie! siedemdziesiąt jeden złotych? dziewięć sto, no jakoś... No osiem dych w plecy, no. Nie najlepiej, dołącz. I ostatnia. Zrobimy trzy skrzynki, ale nie, dwie. Dwie, ale po kolei. Lecimy. Pierwsza. Co tu jest najgorszego? dwanaście złotych. <laughs> No nie. Najgorszy item wyleciał nam. Ale za to pięćset jajek, ale... Proszę, daj coś. No, takiego A K headshot, co? Kudredzik StatTrak. O, o, o. O, no i to jest itemek, dobra, mamy to. Teraz nam sypło. A nie, miały być przy. Trzy znaczy, przepraszam, Jezu. Ja otworzyłem tylko dwie. No to ostatnia. Coś czuję, że nie odda teraz. Oj, nie odda, nie odda. Czuję to. Tak myślałem. Po co ja się wziąłem na tą ostatnią? Yy, przejdziemy sobie do, znów do skrzyneczek. Jakichś takich. Hmm. Zacznijmy sobie od, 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 od.
Ja chcę one moment. Często ta skrzynka daje, dlatego otworzymy aż cztery skrzyneczki. Co dropniemy? Jeśli mega dobry stan, to drogie. Mm. Trochę słabo, ale będzie co na kontrakt. Sprzedamy sobie i przejdziemy do następnych skrzyneczek. Otwórzmy sobie w sumie naklejeczki. Takie trzy do cztery setki, żeby zejść. Albo żeby jeszcze wystarczyło na skrzynię, to dwie. Cztery dyszki, a mamy... Daj coś, daj coś. <laughs> Nie. <laughs> Co to jest za naklejka? Ile ona kosztuje? Ja się z niej śmiałem, a ona jest droga. O kurde. Podwoiliśmy. Fajne są skrzyneczki z stickerami. Otworzymy sobie jeszcze coś za sto dwadzieścia max złotych. Otworzymy Party Mix, ale najpierw testowe. Ajajaj. Tak pominę, bo to są testowe. I teraz prawdziwe otwarcie, proszę, daj. Daj coś na odcinku. Nie, nie. A co to jest? Ten famas kosztuje dwie dyszki. Taki brzydki, ale... No dobra. Mm. No, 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 no. Osiem dyszek. Otwórzmy sobie, jak mamy te osiem dyszek, pięćdziesiąt procent Mecha Industries. I otwórzmy od razu. Proszę, daj, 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 proszę. Nie. <laughs> Oj, oj, oj. No nie najlepiej. Dobra, przejdźmy sobie do batelek. Stwórz bitwę, jak zawsze z botami. Polecimy sobie w trzech graczy aż. I polecimy sobie tak. Zacznijmy od I need dollar. One moment jest, chociaż nie, od one momentów dwa. Mm. Otworzymy sobie skrzyneczkę. Już wam mówię jaką. Tylko znajdę jakąś dobrą. A w... Disco. Disco jest git. Desert Eagle, Assorted, A K C, Biszkopta. Prawie zawsze go biorę. Ale to tylko przez nazwę. Black Widow. Small Juicer.
Kurde, bo mało salda. A jeszcze chciałem, żeby wystarczyło na taką mega mocną. No dobra, taką literkę. Batelkę znaczy się, przepraszam. Jeśli chcecie sobie zrobić taką, to pokazuję wam aktualnie, jakie tu są rzeczy, jeśli chcecie taką samą. Polecam wam oczywiście z moim kodem tutaj wpłacać i my lecimy. Przywołaj boty dziesięć. Zaraz lecimy. dwadzieścia przedmiotów w ogóle mamy. Będzie co ko- na kontrakt dać. Po tej batelce, jeśli przegramy, to pójdziemy na kontrola, jeśli nie, to może jeszcze jedna wleci. Tylko też odcinek nie może być za długi. Pierwszy skin dla mnie, to jest ważne. pięć złotych. Musimy już od samego początku robić, być daleko jakby od nich. Kurde, dropnął lepszego. A, to jest najlepsze. No i tu mnie przegonili wszyscy. To tyle kosztuje. Dobra, tu trochę przegoniłem. Nadgoniłem wszyściuteńko. I on ma najlepszego, ale słabe. Mogłem tą skrzynkę w sumie usunąć. Jak nie daje nic. No ja nie wierzę. Batla za dwieście złotych tak mało daje. O! O! Wiedziałem, no bo to z tej skrzynki. Brawo. O nie, glowsy. trzysta osiem złotych. Bandura, daj coś, proszę. Nie ma. Straciliśmy. No farta miał. <laughs> Jezu, glowsy musiał dostać. Ach, już raczej batelek dziś nie będzie. Dlatego pójdziemy sobie teraz na kontrol. I zrobimy sobie... Hmm. Urban Hazard. I tutaj skinek za jakieś sto siedemdziesiąt złotych wystarczy, czy za dużo? Możemy jeszcze więcej. sto dziewięćdziesiąt. Nie, nie dwa na raz. sto pięć. Dobra, lecimy do dwusetki. sto dziesięć złotych. Dajesz to! pięćdziesiąt procent, proszę. Nie no, jaki niefart. To naprawdę trzeba aż mieć szczęście, żeby takiego niefarta. Ajajaj. Jaka sobie zostawimy na, os-, na następny odcinek, a teraz cena max min i lecimy. O kurde, ile w tym kontrakcie jest. Pierwszy kontrakt. pięćset, nie, to będzie trzysta złotych. Nawet mniej. Ja cię.
Jak zabiera dzisiaj. <laughs> No tylko ten Deagle był dobry. Kosa? Ale to jest parakord, nie. czterysta... Jezu! Nawet zabrało. Tak mało, ale zabrało. Znów parakord ten nieszczęsny. No nawet gorszego dało. Ja cię kręcę. O, no my nic nie mamy. Skrzynia bonusowa. Może da farta. Bo jak gracie na tej stronie, po prostu otwieracie sobie skrzynki. Dostajecie codziennie, jeśli będziecie grali dużo, to dostajecie darmowe skrzynie. Z najlepszej, czyli diamentowej, musicie mieć sześćdziesiąty pierwszy poziom i możecie za darmo codziennie po dwie stówy dostawać. Za darmo po prostu. Ja póki co mam level trzydziesty piąty, ale szybko idzie. I otworzymy sobie srebrną. Otwórz za darmo, daj coś chociaż. Chociaż tutaj coś daj, bo i tak już straciliśmy. <laughs> No, najgorszy itemek. No dziś niestety nie mieliśmy szczęścia. Z tysiąca dwustu bodajże zrobiliśmy czterysta złotych. No z osiemset złotych straciliśmy. No i co, tak naprawdę z tego odcinka to by było na tyle. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, zachęcam was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Plus zachęcam was do skorzystania z mojego kodu promocyjnego. Wpisujecie sobie, klikacie ten kod promocyjny i wpisujecie sobie tutaj strixet i dostaniecie pięć procent do doładowania i jedną na początku skrzynię mil-spec na start. Yy, na koniec, chociaż miałem zostawić tej karty, wykorzystam tylko tysiąc, żeby pokazać, załóżmy zdobywacie tysiąc jajek i możecie dostać skina o wartości. Co nam dropnie? siedem złotych. To dużo jak na... Szczerze nie otwierałem za dużo tych eventowych. A więc dobrze dało. O, no i co? To by było na tyle. Elo!